Nadeszła normalna zima, a media sieją panikę, ile to pociągów odwołano, jak trudne są warunki na drogach. Zima jak to zima. W naszym klimacie takie zimy bywały dawniej co roku. A media zamiast histeryzować teraz, mogły krzyczeć miesiąc temu, po sprawdzeniu, że brakuje piasku i piaskarek na wypadek gołoledzi czy większych opadów śniegu. Taka jest właśnie w naszym kraju większość mediów. Krzyczą, gdy to nic nie kosztuje. A przy okazji można ludzi postraszyć. Nie wychodźcie z domu, nie jedźcie samochodem, ani pociągiem, nie latajcie samolotem, a najlepiej zamknijcie się w czterech ścianach i oglądajcie telewizję. Śmiechu warte te dobre rady. Właśnie media publiczne powinny wcześniej sprawdzać i nagłaśniać różne niedociągnięcia służb dbających o stan nawierzchni dróg czy lotnisk. Tak jak już teraz media powinny monitorować stan przygotowań przeciwpowodziowych. Przecież z dużego śniegu muszą być duże powodzie. Ale media będą hałasować dopiero wtedy, gdy woda zaleje domy i gospodarstwa. Będą miały na czym używać, bo i chyba tylko o to chodzi, a nie o prawdziwą odpowiedzialność. Sensacyjne wiadomości o tragedii lepiej się sprzedają niż ostrzeganie przed możliwym do przewidzenia dramatem. Więc, aby nieco nabrać oddechu i dystansu, sięgnijmy pamięcią wstecz. Wyobraźmy sobie warunki, jakie panowały w czasie prawdziwej zimy na Syberii, gdy temperatura dochodziła do minus 40, a nawet minus 50 stopni Celsjusza poniżej zera. Na Syberii, gdzie zsyłani byli bohaterowie naszych narodowych powstań. A za co trafiali do tego największego więzienia świata? Za to, że kochali Polskę. Kto wydawał wyrok? Wszechwładny car, który był panem życia i śmierci wszystkich swoich poddanych, chłopów, duchowieństwa i bojarów, a także mieszkańców podbitych ziem, takich jak Polska. Dla niektórych skazańców pobyt na Syberii równał się w zasadzie utracie najpiękniejszych i najbardziej twórczych lat życia, jeśli w ogóle udało im się przeżyć w tak strasznych warunkach, o głodzie i mrozie, wśród wyniszczających organizm chorób. Mimo ogromnego dystansu dzielącego Syberię od Polski, zdarzali się jednak śmiałkowie, którzy podejmowali próbę ucieczki. Jednym z nich był Rufin Piotrowski, który niezwykle plastycznie opisał swoje przeżycia i przygody. A był to człowiek nie tylko odważny, ale również odznaczający się wielkim poczuciem honoru. Wyjaśniał, że śmierć była straszna, ale jeszcze straszniejsza była praca w kopalni. Najstraszniejsza jednak była łaska cara.
Najstraszniejsza, bo najhaniebniejsza, najokropniejsza i najboleśniejsza. Pisał: nią opaskudzony, ochydzony, nie śmiałbym ani czoła pokazać ludziom, ani ucz podnieść do nieba. Zdawałoby mi się, iżbym nosił na sobie piętno Kaina, którego własne sumienie potępia, a Bóg i ludzie od niego stronią i nim się brzydzą. Aż trudno uwierzyć, że ktoś mógł mieć aż tak wysoko postawione poczucie własnej godności. A to była właśnie owa pańskość, której Moskale tak w nas nienawidzili, sami przyzwyczajeni do ciągłego bycia rabami, czyli carskimi niewolnikami. A niewolnik, jak przenikliwie zauważa Rufin Piotrowski, nie potrafi dostrzec różnicy między człowiekiem i bydlęciem. Dlatego ludzi traktuje tak samo jak zwierzęta i pozwala, aby jego traktowano jak zwierzę. Na to zaś człowiek wolny zgodzić się już nie może za żadną cenę. Jednak stawiając opór, tym bardziej rozdrażnia oprawców, których zasadniczym motywem postępowania staje się nie wymierzenie kary, łącznie ze śmiercią, lecz szukanie różnych sposobów, by uwięzionego poniżyć, by zabić w nim ludzkie odruchy i sprawić, by reagował jak zwierzę. Tak wyglądało cywilizacyjne starcie Polski z Rosją, a potem z Bolszewią. Rufin Piotrowski podjął decyzję o ucieczce w Kijowie, gdy usłyszał wyrok skazujący go na katorgę pod Omskiem na Syberii, praktycznie kara na całe życie. Od tego czasu czynił przygotowania, z których pierwsze polegało na zapuszczeniu długiej brody, tak by zewnętrznie nie różnić się od rosyjskiego pospólstwa i duchowieństwa, by wyglądać jak jeden z miejscowych, nie wzbudzając podejrzeń. Z Omska do Kijowa jest bagatela około 3000 kilometrów, patrząc na wprost. Ale realna droga opiewa na znacznie więcej. Trzeba przecież pokonać rzeki i góry, bory i lasy. I śniegi, śniegi, śniegi. Piotrowski wspominał, śniegi tej zimy były tak wielkie, że w wielu miejscach gałązek widać nie było. Z tej tedy przyczyny i z przyczyny zamieci zbiłem się z drogi i zacząłem błądzić. Zapadałem się w śnieg po pas, a czasami i z głową. To były śniegi. Możemy sobie teraz wyobrazić nie tyle wędrowca porywającego się na szalony wyczyn, ile zdesperowanego do granic możliwości uciekiniera, którego w każdej chwili mogli dopaść carscy żandarmi, mogli zdradzić mieszkańcy napotykanych od czasu do czasu wiosek, mogły rozszarpać wilki, albo który mógł po prostu umrzeć z głodu lub zamarznąć na kamień, by zakończyć swą podróż na wieki.
Ale jak tłumaczy Piotrowski, nie takie było rozrządzenie i wola Wszechmogącego, który mnie zachował może dla doświadczenia nowych ciosów nieubłaganego mojego losu, a może, co jest pewniejsza, dla ogłoszenia przed światem Jego dobroci i miłosierdzia nad tymi, którzy w Nim zawsze pokładają swą ufność z prostotą i szczerością dziecięcia. Piotrowski po 8 miesiącach niezwykłych przygód, gdy co najmniej 3 razy, jak sam przyznaje, umrzeć był powinien, szczęśliwie zakończył ucieczkę, którą tak przejmująco opisał potem w swoich pamiętnikach z pobytu na Syberii. Książka, której ostatnie polskie wydanie ukazało się przed 150 laty. Nie wiedzieć czemu nie zainteresowała dotąd naszych wydawców. Takie to mamy zaległości edytorskie. Książka tłumaczona na wiele języków. A przecież na kanwie pasjonujących przygód i wartościowych przemyśleń autora owych pamiętników mogłoby powstać dziesiątki słuchowisk, sztuk teatralnych, filmów. Cóż za bogactwo obrazów, scen, postaw. Nic tylko czytać, malować, kręcić, nagrywać. Kiedy Polacy nauczą się cenić własnych bohaterów i własną kulturę? Muszą się tego nauczyć, jeśli chcą być narodem umiejącym czerpać z własnego skarbca. A skarby są u nas nieprzebrane. Szczęść Boże.